Cześć. Jestem już po południu, znaczy wieczorem w sumie już słońce zachodzi. Przy rzece Redzie, ale rzeka jest kawałek dalej. Tu w sumie w tym miejscu nigdy nie chodziłem tutaj, znaczy po tym bagnisku oczywiście nie, bo tu się nie da, ale tutaj o, z drugiej strony jest wyżej. Tam jest droga, gdzie ludzie sobie spacerują w stronę szpitala. Tak, przylazłem zobaczyć, czy tu w ogóle coś wyskakuje. No oczywiście trzy polmosy, jakieś tam śmieci jeszcze. No i pierwsza dziura, tak, znaczy dziura, <laughs> pierwsze znalezisko. No tam mi Xterra coś po plecach smyra. I łuska od pepeszy. Pepeszka. No, lecimy dalej. No, trochę tutaj już tych łusek nakopałem. Od pepeszki. Później zobaczę, ile tego jeszcze wyjdzie. W ogóle, czy jeszcze wyjdzie coś, cokolwiek. To jeszcze to nagram, ile tego jest. Pewnie z 10 już będzie. Może więcej. A teraz 18:20 taki sygnał był. A to nie wiem, czy to jest nasz współczesny. Tak. Nasz współczesny grosz. A myślałem, że coś innego, ale wiecie, jak to bywa, nie? No dobra. Cały czas krążę tutaj w koło tych, gdzie wychodziły te łuski od pepeszki. I teraz przy takim pieńku starego drzewa sygnał. Ładny sygnał, czyściutki, 36. Widziałem, coś się wynurzyło. Coś się wynurzyło, jeszcze nie brałem tego w ręce. Patrzcie. Coś jest, chyba guzik jakiś będzie albo coś. Ale jest petarda, kurczę. Nie wiem co to, nie widzę na razie. Nie. Co to jest? Kurczę. Nie wiem. Co to za guzik? Polski czy co? Co to? Kurczę, jaki fajny. Duży. No nie wiem, naprawdę. Czy jakiś kolejowy? Ciężko mi powiedzieć teraz. Ale super. Dobra, może później jakoś po wyczyszczeniu coś zobaczę.
No, słońce już zaszło. Ale zobaczcie, jaki to jest guzik. Jakiś polski guzik z koroną. W jednych tych szponach trzyma jakieś berło, tu widziałem po tej stronie. Ja nawet nie wiem w ogóle, co to jest za wzór. Takiego chyba jeszcze nie miałem. O i jeszcze coś takiego jakby jakieś metalowe. Czy co to jest, nie wiem, czy kawałek ubrania. Takie to wygląda jak metalowe, przełożone przez dziurkę. Aha, i jakieś napisy. Mogą być angielskie, może w Anglii zrobione. Ja dziękuję. Nie mam pojęcia, co to jest w ogóle za wzór. Takiego jeszcze nie znalazłem. Nie wiem, czy to jakieś z tych jakichś legionów z Poznania, czy co, czy jak to jest, nie wiem, jakiś wzór. Nie kojarzę. Nic mi nie przychodzi do głowy, ale jest rewelacja, naprawdę. Nie spodziewałbym się tego w takim miejscu. No super, kurczę, ale się pięknie rozkręciło. Zobaczymy, jeszcze obejdziemy tutaj w koło, co to będzie. Teraz sygnał taki koło 30. Nie wiem, nie wiedziałem, myślałem, że może jakiś kapsel od piwa albo coś, bo to nieraz wiadomo. A tu wyskoczyło coś takiego. Chyba kluczyk od zegarka. Tak mi się chyba wydaje, bo... A nie, może nie. Chociaż nie wiem, wkręcane jakieś czy co? Chyba nie było takich, to chyba coś innego będzie. O. Tak. Nie wiem, czy to w miarę współczesne. Chyba tak, bo to... Tak to wygląda, o proszę. <laughs> Fajne. O, jakiś taki uchwycik, czy co to. Nie, ale tu, kurczę, nawet fajnie. Tutaj naprawdę, tutaj o, przy tym drzewie był ten guzik. Trochę oblazłem, ale na razie nic. Na razie nic, jedynie o tutaj co był ten właśnie, ten kluczyk. No ale nic, jeszcze chwilę mam, z pół godziny i się zawijam. No. Zrobię teraz takie podsumowanie, póki jest jeszcze widno. To wyskoczyło tak, 12 łusek od pepeszki, kluczyk, kawałek łyżeczki aluminiowej, jakieś jeden grosz i ten guzik. Co mnie bardzo zastanawia. Wysłałem już zdjęcie Bielasowi, ale kurczę, nie wiem, w sumie Bielas mówi, że to jest pruski urzędniczy i on chyba będzie miał rację, mi się wydaje, bo tutaj jest na klacie tego orzełka jest FR, czyli Fryderyk Rex, król, No nie wiem, kurczę, naprawdę jestem normalnie, no jestem zielony po prostu. Aha, i jeszcze z tyłu, a z tyłu to by mogło się zgadzać, bo z tyłu mi się wydaje, że tu coś będzie pisało, bo tu jest cyk, czyli Buck, może coś takiego i tutaj jest in, może Berlin albo coś, no nie wiem, naprawdę. Ciężko mi powiedzieć. Nie chcę tego wyłamywać, bo to w sumie może to później samo odpadnie, ale to jest jak coś metalowego. Czy on był na coś nałożony? Na jakiś drut, czy na co? No nie wiem, ciężko mi powiedzieć. No ale jest ładny. O, teraz widać FR. I ta korona jest zamknięta, czyli to wychodzi, że to jest pruski. Rangowy, czy coś takiego, jak to Biela spisał. Pewnie tak. No ale nic, też ładnie. Ładny. Takiego jeszcze nie znalazłem, dlatego nie wiem. Chyba, no nie pamiętam w sumie, no. No dobra, słuchajcie, chyba już więcej nie będę nagrywał, no chyba że znalazłem coś jeszcze fajnego, ale ja myślę, że to już chyba nie da rady, bo to czy później jak będzie ciemniej, to to już nie idzie. O, coś mi tu się rozjaśnia w tym telefonie też. Jak to w telefonach. I wszystko w sumie kopałem tutaj na paru metrach. Zacząłem tam od tego pieńka, od tego drzewa zwalonego i tutaj te parę metrów w koło. Czyli tu by było jeszcze warto przyjść. Tu jest taka ścieżka, mi się wydaje, że tutaj wędkarze chodzą też nad rzekę. Właśnie tą ścieżką wydeptaną. No i tutaj tu jest taki ala pagórek trochę wyżej, bo tutaj oczywiście w tej glimzie, jak widzicie tutaj, o, tutaj zawsze woda stoi przeważnie, o, i później żaby się rozmnażają. To jest taki teren, którego no, leśnicy w ogóle nie ruszają, nie? Wszystkie drzewa, które spadają, wiadomo, jak to, wszystko zostaje tak, jak jest, nie? Taka ostoja dla zwierząt trochę, no. Tam, to się w sumie tam dalej ciągnie też. W stronę jakby no szpitala wejherowskiego nowego. <clears throat> No tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, nie będę zanudzał. Czyli to jest mój fant dnia. A to taki spontaniczne wyjście.